Siema, z tej strony MrLinx i witam was w moim pierwszym poradniku. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić serwer do Minecrafta na jeden osiem jeden Hamachi. A więc przejdźmy może do rzeczy, bo troszeczkę tego jest. Aczkolwiek nie tak dużo jak z Bukkitem, ale to Bukkit to w następnym odcinku. Na razie oczywiście Hamachi, najzwyklejszy serwerek, jak postawić. Dobra, a więc przejdźmy do rzeczy. Wchodzimy na Minecraft kropka net, na główną stronę Minecrafta. Następnie klikamy, tutaj mamy taką zakładkę Download coś tam. I tutaj mamy multiplayer server. No i klikamy to. Zapisujemy. Czekamy, aż się ściąga, a w międzyczasie zrobimy sobie nowy folder, w którym to wszystko wypakujemy. Będziemy sobie pulpitu syfić. Minecraft. Serwer. Świetnie. Dobrze, a więc przenieśmy sobie to do tego folderu. I to już możemy zamknąć. No i odpalamy. Dobra. Jak widzieliście, pojawiło się tylko takie szybko okienko i teraz musimy zaakceptować bodajże coś tam, chyba jakiś regulamin. Nie wiem, nie mam pojęcia. Wiem, że teraz to zostało wprowadzone nowe i trzeba tu po prostu zmienić na true. Dobrze. No i odpalamy ponownie serwer. No, jak widzicie, normalnie się już w tej chwili odpalił. No i wypakowały nam się wszystkie pliki. Dobrze, więc wejdźmy teraz w notatnik i przenieśmy serwer properties do notatnika. Dobrze. Teraz tylko trzeba zmienić ilość graczy na mniejszą liczbę, ponieważ nie każdy ma dobry internet, więc na pięć dziesięć graczy na serwerze myślę, że wystarczy. Jak na serwer Hamachi, więcej to już się moim zdaniem nie opłaca. Tutaj macie P V P, czy chcecie. Najważniejsze jest to, czy macie premium, czy nie macie, ponieważ ludzie bez premium nie będą mogli wejść na wasz serwer, jeżeli nie zmienicie sobie online mode na false. Dlatego no warto zmienić, jeżeli chcecie pograć z kolegami, którzy na przykład nie mają premium, a wy macie, no to oni nie wbiją. No taki niestety jest tego minus, więc dlatego trzeba zmienić zawsze na false online mode. Dobrze, następnie wejdźcie sobie tam na dole jest link w opisie i tam macie Hamachi. Pobierzcie sobie to, zainstalujcie i następnie odpalcie.
No i teraz przypiszcie swoje I P, tutaj serwer I P, przypiszcie swoje I P z Hamachi, tutaj właśnie serwer I P. Port macie tutaj wyżej. Ten port też się czasem przydaje, na przykład macie swoje I P, na przykład nie wiem, dziesięć kropka osiemdziesiąt kropka sto dwadzieścia pięć kropka dziesięć, dwukropek dwa pięć pięć sześć pięć. No ten port czasem jest potrzebny, bo jeżeli komuś nie działa coś, to możliwe, że po prostu yy, przez to, że właśnie portu nie wpisał. Tutaj możecie sobie zmienić opis serwera. No, na przykład taki. Tutaj macie game mode. No to game mode to raczej zero, no chyba że gdzieś chcecie sobie zrobić taki serwer creative, no to wtedy wszyscy będą mieli game mode, no to dajcie sobie jeden, zmieńcie sobie na jedyneczkę. No i wtedy każdy, kto wejdzie, będzie miał game moda. No, no i chyba z takich ważniejszych rzeczy to tyle. Tutaj wpiszcie sobie właśnie to I P. No to na przykład tam... Aha, i bez, tutaj bez, bez tego, bez portu, tutaj bez portu. Tutaj po prostu samo I P z Hamachi przypisujecie. Gdy już to zrobiliście, zapisujecie. I teraz przechodzimy do Hamachi. W Hamachi robimy sobie nową sieć. Nazywamy ją tak, żeby było w miarę łatwo, żeby każdy, kto chce wbić do naszej sieci, mógł ją po prostu wpisać i na spokojnie wejść. No jakieś łatwe, na przykład, nie wiem, ja tutaj jakąś głupią nazwę wymyślę, na przykład mister Link kropka p l, hasło jeden dwa trzy, hasło jeden dwa trzy, dlatego że ważne jest to, żeby właśnie hasło było w miarę łatwe, jeżeli chcecie pograć, no chyba że chcecie mieć taki serwer naprawdę prywatny, prywatny, no to wtedy sobie zakładacie jak chcecie. No i tutaj musicie się zalogować, to jest ważne. Logujecie się, no teraz niestety przez Hamachi trzeba się logować. Zalogujecie się, tworzycie właśnie wtedy sieć, no i każdy, kto chce dołączyć do waszej sieci, klika tutaj dąż do istniejącej, do, dołącz do istniejącej sieci, no i wpisuje tą wasze, właśnie waszą sieć i dołącza, ale on też się musi zalogować, ponieważ teraz w Hamachi takie właśnie zostały wprowadzone rzeczy. Dobrze, serwer już stoi, możecie sobie go w tej chwili właśnie odpalić. Powinniście normalnie móc wbić. Jeżeli wasz, wasz kolega nie może, koledzy, nie wiem, nie mogą wbić na serwer, to ja na przykład mam tak, że muszę wyłączyć zaporę systemu Windows. No to nie wiem, to na chwilę możecie wyłączyć, pograć Minecrafta, później znowu włączyć.
Na tą chwilę musicie właśnie tą zaporę, no to jakby właśnie wyłączać. Nie ma, nie ma innej możliwości. No chyba że normalnie możecie wbijać, no to, no to fajnie, no to spoko, to mi się podoba. Ja na przykład nie mogę. To chyba tyle w tym poradniku. Zapraszam do oglądania następnych. Linki oczywiście, tak jak już mówiłem na początku, macie wszystkie w opisie. No i subskrybujcie, lajkujcie, nie wiem, tam piszcie, jakbyście mieli jakieś problemy, ja pomogę. No i siema.